Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, gramy w Star Wars Battlefront dwa. Czyżby to była ta plaża, co myślę? Oby nie.
Dzisiejsza wspaniała strategia zakłada zdobycie Kashyyyka.
Kashyyyka. Nie wiem, gdzie mam iść. No i tyle. Gdzie ja mam iść? Ja mam tego bronić po prostu.
Spodziewajcie się wzmożonego oporu.
Wstałem w czapę, zaraz umrę. Masakra jakaś dobra. Co mnie zabiło? Pojazd latający, świetnie. Dobra, rozwalony ten gościu.
Transporter trafiony ogniem jonowym.
O kurwa.
O, imponująca celność. Broń jonowa penetruje obronę M P P.
Ja pierdoczę. Dobra, mamy kogoś. Weźmiemy sobie tego gościa. Jestem ciekawy, jak on strzela. Ta broń jest do dupy. Ta postać jest taka sobie.
Transporter trafiony. Spięcie obwodu.
Kurde, załatwił mnie. Ale mnie szybko rozwalił. Co to się odwaliło, tego nie <laughs> wiem. Droid Commandos dostępny. A, to jest ten jakiś statek kosmiczny, ale chyba jeszcze po, pobiegam sobie żołnierzem szturmowym. Koniec, przegrana. Oj, tylko widzę ten obraz, przegrana. Nawet nie wiem, które miejsce zająłem. Trzymajcie się, cześć.
Jeśli spodobał Ci się ten film, daj łapkę w górę. A jeśli podoba Ci się kanał, nie zapomnij go zasubskrybować.